No chodź, Shrek, bo się spóźnimy do kina. Ech. No to na razie puścimy ci chałupę z dymem.
Hej, ale my będziemy mieć czasu.
Ale ja pierwszy.
Szybko, idziemy.
Ech. No to dawajcie, panowie, robimy imprezę!
Tak, impreza, jej!
Jej! Jedziemy na minionki, jedziemy na minionki, je, jedziemy na minionki! A pojedziemy do McDonalda? Nie, mamy jechać do kina. To jedziemy do tego McDonalda? Nie, jedziemy do kina. Czyli jedziemy w końcu do McDonalda, no nie? No mówię ci przecież, że jedziemy do kina! Nie, no, no to już chyba pojedziemy do tego McDonalda, no nie? Cicho! A wy zdajecie sobie sprawę, że my mamy te bilety na jutro? Zaraz się sprzedam! Ciekaw jestem, jak tam twój dom.